No ile, no ile? No trzy stówki tam jego dali, no. czterdzieści minut zesło. A? Jak takie łuźgane? Eee. Się godałem pani, że pani jechała po uchwyt, to pani godo, że pani się nie chce, bo to ino w garażu, to żeby co wykombinować. No to założyli my na tym, widelcyku. To dobrze, że młody wpadł na pomysł, bo miał szproty, poszedł tam do pani do szuflady i zobaczył, że widelce są. On jest taki troszkę wyobraźnię, mo to widzi pani, wykombinował i jest. No. Bo zaoszczędzi pani na paliwie i na wszystkim. No. Będzie tu jest chycone z całej siły tymi śrubami. Nic nie rusy się. No, ustawiono jest tak, jak pani chciała i tak jest, wszystko chodzi. No. To to można psiknąć szprejem jakim i, i będzie w kolorze takie. No, nawet na taki czarny mat, ja tam mam w aucie to. Zaraz pani gratisowo to to fuknę. No, pewnie. No, dobra. No będzie, nie? No, to przynieś pani pieniądze, bo nie mam czasu, jedziemy następne tam. Też mamy widać za sześć kamer zakładać. No, no. No, my się znamy, no właśnie, no. Dobra, to raz, dwa, no. Czekam, no.